Możemy?
Możemy?
Dobrze.
Tak, gramy. Mhm.
Panie Marszałku, dlaczego ta inwestycja jest tak ważna dla naszego regionu?
Ziemia świętokrzyska jest przepiękna, jest zróżnicowana zarówno pod względem przyrodniczym, ale również rolniczym. W ostatnich latach właśnie zostały zlikwidowane takie przedsiębiorstwa, które, które dawały, produkowały i przetwarzały płody rolne. I dlatego też na tych terenach, tutaj na tym terenie po, po cukrowni, która funkcjonowała przecież przez sześćdziesiąt lat, wybudowana przez właścicieli ziemskich karskich, w dziewięćdziesiątych, na początku dziewięćdziesiątych lat została niestety zlikwidowana, a przestrzeń, powierzchnia około ośmiu hektarów no, straszyła przez te trzydzieści prawie lat. Stąd też na uwagę zasługuje i trzeba pochwalić władze powiatu opatowskiego, że podjęli takie właśnie wezwanie wybudowania, utworzenia Centrum Przedsiębiorczości Rolniczej, co spotkało się, nie ukrywam, z ogromnym poparciem pana marszałka, zarządu, ale jednocześnie też to, żeby znaleźć jakieś wzory, prawda, które, żeby nie popełnić błędów przy projektowaniu wcześniej, wcześniej koncepcji, a co najważniejsze, w podjęciu decyzji już o budowaniu takich właśnie przedsięwzięć. I władze powiatu, również i nasze dyskusje, które się odbywały często, zdecydowały, że właśnie takie centrum ma rację bytu, a jednocześnie uwzględnia potrzeby rolników. Gospodarstwa rolne, indywidualne są w przedziale do dziesięciu do piętnastu hektarów, średnia ziemi opatowskiej to jest około dziesięć hektarów. W związku z tym też ta produkcja jest bardzo wszechstronna, ale gleby są tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobre. Klasa pierwsza, druga, trzecia, a więc ta wszechstronność powoduje, że to centrum ma swoje tutaj miejsce, a jednocześnie na terenie przemysłowym powstaje również teren, z którego będą korzystać rolnicy. I to naprawdę cieszy. Oprócz tej hali, która ma ponad siedem tysięcy metrów kwadratowych, powstaną kolejne hale, które zakończą już ten cykl inwestycyjny, a korzystać będą, mogą wynajmować przedsiębiorcy, przedsiębiorcy rolni, rolnicy indywidualni, ale też również na, na uwagę zasługuje to, że te produkty rolne będą tutaj przetwarzane, a więc olejarnie, tłocznie soków, młyny czy jeszcze inne produkty, które będą powstawać i to bardzo, bardzo cieszy. Nie ma na terenie naszego województwa takich właśnie działań, a te, jeśli się uda, wierzę, że się uda i powiedzie, będą rzeczywiście osiągnięciem no, bardzo istotnym w rozwoju dla przetwórstwa rolno, rolnego i przemysłowego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.